Cześć. Biorę się właśnie za zatyczenie szalunków na odpowiednią wysokość. Co mamy ważne? Użyję do tego znowu mojego sławnego lasera 360 stopni z opcją detekcji. Mamy już kosze powrzucane. Nie wszystkie, jeszcze się kręci ten i ten i jeszcze dokręcamy się, jeszcze będzie dokręcany ten. Ale już się bierzemy za szalowanie. Pierwsze co, musimy wytyczyć wysokość. Te mury nie są idealnie równe, gdzieś tam są jakieś pół centymetra, nawet gdzieś tam może po rogu, gdzieś tam centymetr. To jest kwestia grubości kleju. Być różnica wysokości. Żeby dalej fajnie się murowało attykę, to warto to zrobić prosto. Co do tego potrzebujemy? Mamy tutaj na tej wysokości wieniec zaczynamy na 275 cm plus 25, czyli mamy 3 metry. Te 3 metry bierzemy od poziomu 0, czyli od tego mojego gwoździa. To jest pierwszy gwóźdź w ogóle wytyczony. Z tego gwoździa jest w ogóle brany na poziom 0 na cały budynek. I z tego sobie tyczę równo 3 metry. Nie wiem, czy widać, ledwo co widać, ale widać. Jest 3 metry, czyli mam 25 cm. Przy 25 cm na wieniec, chociaż fizycznie tutaj wychodzi mi 23,5. Mam 1,5 cm, będę miał niższy wieniec. Ale cóż, to będzie wszystko zniwelowane, bo właśnie dlatego chodzi, żeby tym szalunkiem to wszystko zniwelować. Co poza tym? Używam do tego detektora. O. I tutaj będę potrzebował. Opsasa. Mamy zieloną. Robię kreskę. Ach, niewygodnie, ale mamy. I fizycznie tutaj deska trochę nierówna. Ej, nie 21, co mi tu detektor szaleje? O, wyżej. Opsasa. Tak. I tutaj mamy jeszcze ten, ale musiałbym dotąd zmienić 23,5. Też tutaj mam wysokość wieńca, będziemy 23,5. Tam już mam wytyczone, teraz idę sobie wytyczyć na tamten róg. O.
I najprostsze rozwiązanie. Przykręcam deskę. Detektorem wyznaczam. O, mam zieloną kreskę teraz. Ok. Tutaj fizycznie. Tutaj powinno być więcej. 24,5. Idealnie. W tym miejscu wkręcam wkręta i do tego wkręta założę sobie żyłkę. Pociągnę ją w tamtą stronę, drugą żyłkę i tylko z blatami będziemy dojeżdżać do żyłki i przykręcać bezpośrednio blaty. Tak, żeby wisiały na murze, bo mocowanie na Ytongu jest o tyle wygodne, że można tylko wkręcić. Natomiast później będziemy je uzbrajać. O, cyk. Muszę się, o, mam wkręta jednego. Mam drugiego, leży tu gdzieś drugi. O, z tego wykręcę. Ops, ops. To też do góry. I wchodzimy. Z tym tylko, że teraz laser mam tam i muszę, nie zrobię tego na murze, chyba że sobie poziomicą później przeniosę, bo będę to miał za murem, ale póki co przykręcę sobie to tak. Raz, dwa, krętarka tu, detektor, ołówek. Detektor ma też ten plus, że sam czytnik musi być skierowany w stronę lasera, ale skalę pokazującą wyżej, niżej mamy jeszcze z boku i z tyłu. Co, włączył się, włączył. O. O. Okej. I na tej wysokości wkręcam śrubkę do mojej żyłki.
Ok, i do formalności sobie sprawdzę, jaka wysokość tutaj będzie wieńca, bo ten wieniec po prostu chcę zrobić idealnie. Górna płaszczyzna interesuje mnie, górna płaszczyzna 24,5 cm. Górna płaszczyzna mnie interesuje, bo na niej znowu będę domurowywał attykę. Na tamtej części, na tej części, tam nie, bo tam będzie wieniec murłata i tam będzie spad dachu. Ale też to chcę zrobić prosto, jak najbardziej. Wyznaczę sobie jeszcze dwie deski na środkowych za jednym wymiarowaniem, za jednym ustawieniem lasera i drabina. Tak, tak. Drabina i teraz tak, tu mnie interesuje i tu, czyli idę pierwszy do garderoby. No i przy okazji byłem już zamówić beton. Decyzja jednak padła. Nie będziemy się wygłupiać, tym bardziej, że ma być upalny weekend. Nikt nie będzie wariował z łopatą. Zamawiamy gruchę. Przyjedzie pompogruszka, czyli jedna. Oj kurde, zamiast wkrętarkę, zakrętarkę wziąłem. Przyjedzie pompogruszka, czyli jeden samochód. Zalewamy to w godzinę. Fakt faktem, będzie to poniedziałek przed południem. No i do wieczora tu trzeba będzie siedzieć i polewać to, bo prognozowane jest 30 stopni w poniedziałek. Także ja myślę, że w poniedziałek będzie tu dużo wody. No pewnie wiechę też zaraz postawię i później będę lał i lał i lał. <laughs> Dobra. Detektor. Oho, oho. Okej. Kurde, wkręta se nie wziąłem, no to kurde no. Kto nie ma w głowie? A, tu mam, dobra. No. Cyk, cyk.
Tak, tak. I jeszcze jeden to jeszcze muszę uzupełnić. Będzie na to chwilę czasu dzisiaj. No i kominy. Jeszcze muszę do poniedziałku kominy wymurować. Ale to ja myślę, że jutro jak skończymy szalunki, to zostanie mi jeszcze sobota na kominy i... Absasa. Wkrętarka, deska, ołówek, detektor. I zobaczcie, tylko tyle trzeba. I zaraz wam pokażę, jak naciągam żyłkę i lecimy. Dobra, to mogę dać tak. Tak. Wkręt. Uj. Okej. Ile tu fizycznie będzie miał wieniec? 23,5 cm. 275, jak z kierownikiem rozmierzałem. Braliśmy te wymiary, braliśmy z tamtego roga. No i ten róg fizycznie widać, że on jest troszeczkę niżej. Gdzieś tam ta grubość zaprawy pewnie była cięższa. No to mamy na ilu warstwach? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, na 15 warstwach. To wystarczy 1 mm różnicy, już mamy 1,5 cm. No. Także tym wieńcem to będę niwelował. Ten wieniec będzie osobno rozmierzany, tamten będzie osobno rozmierzany z tamtym i tamten też osobno. Już możecie zobaczyć zakres, jak będzie wyglądał mój porypany wieniec. <laughs> Tutaj go podnosimy słupem do góry, lecimy tu, tu. Słup do góry, tam, głęboki słup w dół i lecimy tam. Tutaj wieniec, tutaj będziemy fajkować i tutaj też będzie wieniec tak, w dół i tam. Znaczy ten wieniec idzie w ten sposób pójdzie, a ten pójdzie poziomo i tu do góry. O, może tak, w takiej kolejności wam to powiem. No i jeszcze tylko tutaj musimy te 4 metry dokręcić i to jest wszystko. Dobra, wyłączam lasera, bo możemy w tym momencie szalować to. Tam, jak widzicie, mamy jeden wieniec cieńszy, bo tam będzie wieniec na 15 cm.
Tylko dlatego, bo za zgodą kierownika oczywiście nie ścinałem tego pustaka, bo musiałbym go ścinać kilka centymetrów. Zrobiłem go całego, ale on, żeby znowu nie podnosić bryły, powiedział, że 15-centymetrowy ten wieniec w zupełności tam wystarczy. Na nim będzie murłata i tyle. I teraz tak, zakładamy żyłkę. Tak, zwróćcie uwagę, też zrobiłem małą zmianę, też wczoraj zapytałem kierownika, bo ogólnie mam tylko wieniec nad wejściem i mógłbym sobie resztę zabudować OSB, ale nie ma żadnych przeciwwskazań, żebym sobie nie wylał tam płyty. Takie na 10 cm, zazbroję ją, połączę ją do wieńca. O, i to całe będzie po prostu wylane aż tam na mury. Tutaj sobie jeszcze podkuję takie gniazdo, żeby mi się tam trochę betonu wlało w tą stronę i tyle. Jeszcze wkrętarkę po drodze sobie wezmę. Cyk, cyk. No. Ok, i tak to wygląda. Wkręcę sobie po drodze, sobie zabrałem. O. I naciągam tą żyłkę jak struna. O, wystarczy. Już się nie rozwiąże. I teraz do tej żyłki dojeżdżam blatami i przykręcam. Tylko tyle. A, tu jeszcze muszę sobie tylko to ukuć, ale mogę jechać od tamtej strony. Będzie wygodniej się tu skręcić. Drabinę niżej. Albo damy tak. O. Wkrętarka, blat do góry. A weźmiemy pierwszego, weźmiemy tego. Dobra.
Śrubę sobie muszę nakręcić. Miałem sobie to zrobić wcześniej. Zaraz będę kombinował. Ale wszystko do zrobienia. O. Mam wysokość, mam wysokość. Drugi wkręt. No. Nic się nie zmieniło, jest ok. Dobra. I mam przychwycony pierwszy, będziemy go uzbrajać za chwilę. Wzmacniać rurki dystansowe, wkładać do środka. Będziemy wkrętami ciesielskimi się przestrzeliwać. Sobie jeszcze końcówkę tylko chwycę. Ok. No. Cyk, cyk. No i witajcie na końcu szalowania. Teraz będziemy uzbrajać wszystko. Mamy poszalowane wszystko. Teraz będziemy to profilować, wzmacniać. To są tylko blaty, są pochwytane. One są poniekąd jeszcze ruchome, poskręcane razem w jedną całość. O, tutaj, tak jak mówię, tutaj mam nad wejściem i tutaj zrobiłem, uznałem, że robię tą płytę, także tutaj będzie wieniec na tą wysokość, później będzie płyta na 10 cm. No i co więcej, no i jadę. Zaopatrzyłem się, już wam powiem. Zaopatrzyłem się w rurki dystansowe, które mają dokładnie wymiar 24 cm, czyli mojego pustaka. I teraz tak, zaczynam od tego wieńca. Dlaczego? Bo na tym wieńcu musieliśmy troszeczkę zmienić w projekcie jedną rzecz. Na tym wieńcu murłata nie będzie na górze, tylko będzie z boku dokręcana. Tutaj po prostu będzie przykręcana i automatycznie te rurki, które mam tutaj, będę chciał zrobić w ten sposób, że założyć je tutaj. Murłatę będę miał 14 cm. Czyli gdzieś 7. A jeszcze jedna rzecz, bo sobie od razu podniosę. Bo mam jeszcze te podkładki dystansowe, bo muszę sobie podnieść to zbrojenie. O, dam nawet tak, może być ciut wyżej. Dobra.
Do czego zmierzam? Około 7 cm od góry. Murłata ma 14 cm, to żeby ją w środku tutaj wkręcić, to muszę mieć jakieś 7 cm od góry. I w tym momencie używam śrub ciesielskich, 30 i będę to sobie profilował w ten sposób, że i tak to działa. Co zyskuję? O, troszeczkę za mocno dociągłem, bo mi zgięło tą rurkę. Zluzuję troszeczkę, ok. Dobra. To mam w tym momencie ustawienie szalunku całego. Po demontażu szalunku wykręcam tą śrubę, rurka zostaje mi w betonie, w wieńcu. I w tym momencie ta rurka, przez tą rurkę będę wkładał śrubę M16, która mi będzie wychodzić przez murłatę. Mam 14 na 14, co będę miał, i w tym momencie ją dociągam do śruby, czyli robię po prostu coś takiego jak dwa w jednym. I teraz jadę kolejne, no bo tu już nie ma co gdybać. Robię to około co 120 cm. Tam sobie na końcu jeszcze też założę, czyli mam co dwa pustaki, czyli gdzieś w tym momencie w tym. Nie muszę tego robić idealnie, ale dwa pustaki, o tutaj. I zaraz pod wieńcem to robię, pod koszem. Bo tu jak zmierzyłem przed chwilą, to mam to właśnie te około 7 cm. No i dociągam tylko szczuciem. Od razu jest usztywniony, nic go nie rozewrze. Tyle śruby mi wychodzi z 30. Co zyskuję? To, że tą śrubę robię w tej rurce, automatycznie po wszystkim ona będzie czysta i wykorzystuję ją do krokwi, do skręcania więźby. I tutaj teraz znowu dwa pustaki, czyli robię gdzieś tu tutaj. W sumie też w takim strategicznym miejscu. Apsasa. Powiem wam, miałem przeliczone w projekcie 800 kg stali. Brakło mi tego troszeczkę i tak tam dobrałem troszeczkę więcej, bo chyba nawet 15% dobrałem. A troszeczkę mi tego brakło, tylko fakt faktem tego nie oszczędzałem.
Fakt faktem, że jeszcze tutaj muszę dołożyć druta i za chwilę go dołożę tutaj i w tym moim drugim, a w tej mojej drugiej belce tutaj też muszę jeszcze dołożyć tutaj druta. Mam takie fajne szesnastki. Nie powiem, bo z odzysku, ale żal to było wyrzucić na złom. One będą wtórnie wykorzystane i one zrobią jeszcze robotę. One wrócą do łask. No i zostałem już sam na budowie. Została mi jeszcze jedna tutka do przykręcenia i jedno wzmocnienie. Pokażę Wam, jak powzmacniałem szalunek. Kwestia jest taka, że mój szalunek troszeczkę różni się od standardowych, bo ja, jak zobaczycie, u góry nie mam żadnej szpałki. Będzie tylko na tym najniższym wieńcu, na tej 15. Tam sobie dam tą taśmę, nie wiem, jak ona się fachowo nazywa. To jest taki pasek z dziurkami, zobaczycie zresztą za chwilę. Tak, żeby zaciągnąć tylko i tak dalej. Mam tam 15 cm, tam nie będzie dużego oporu. Szkoda mi tracić te tutki na to, bo one nie będą tam miały większego sensu. Także zrobię sobie tylko tą taśmę wkręt, wkręt, taśma zaciągowa i tylko sobie to wyreguluję. Tutaj, akurat tu mam jeszcze takie jedno słabe miejsce. Dam sobie tą tutkę jeszcze jedną dodatkową i w tym momencie tak samo w tą tutkę, bo tu brakuje mi, będzie mi docelowo brakować śruby, do której przykręcę murłatę, bo jak wspomniałem wcześniej, tutaj jak jest wieniec, murłatę będę miał przykręcaną tutaj, 14 na 14 ona będzie przykręcana z boku. I właśnie te tutki, raz, że pozwolą mi odzyskać te śruby, one będą czyste, wykorzystam je do krokwi, to automatycznie zrobię mi kanał na śrubę M16, że nie będę musiał wiertać, nie będzie kłopotu, że trafię w zbrojenie albo cokolwiek i tak dalej. Będę miał gotowy otwór. I to sobie jeszcze tutaj muszę tylko zrobić, bo tu mam takie słabe miejsce. Pokażę Wam tym samym, jak te śruby tak faktycznie zaciągają. Mam już to sprawdzone tutaj na budowie. Nie wiem, czy ktoś tam przyjechał, czy nie. Taki jakiś dźwięk. Apsasa. No, wskakuj do środka. Ok. O. I tak to teraz patrzę tak z prosta, jak to zaciągam. Widzicie? Zaciągło fajnie. Czuję tutaj, że jest ściśnięte. Daję delikatny luz. Ok. Śruba wyszła. Tutaj ją widać.
I oprócz tego cały szalunek mocowałem na czarnych wkrętach do drzewa. Te właśnie otwory, te właśnie dziurki tutaj, tutaj, tu, tu, tu. Przykładałem płytę, czarny wkręt chwytałem, do Ytonga bardzo fajnie się wkręcało, trzymało mi szalunek, mam go wypoziomowany i tak dalej. Co jednak nie zmienia faktu, że mając te śruby tutaj w tych tutkach, nie będzie takiego efektu, że zaleję betonem i mi go dołem nie otworzy. Bo jest taka na czarnych wkrętach, czarne wkręty w tym wypadku nie są w żaden sposób konstrukcyjne. Konstrukcyjna jest taka śruba. Przy moich murach 24 mam śrubę 30. I co się dzieje? Pokażę Wam tutaj, o, tu jest takie rzadsze miejsce, jest większy odstęp. Dobra, wezmę sobie drabinkę, żeby to było widać z góry też. O kurde, ale nagrzana. No i wkręcę ją tutaj, tylko że wkręcam ją nie nad murem, nie nad zbrojeniem i tak dalej, tylko przekręcam ją przez mur. Fizycznie wygląda to tak. Kręcę ją w dolnej części. Nie widać jej. Ona idzie typowo przez mur, przez bloczek Ytong idzie. O, tam przeszła akurat przez kieszeń, bo trafiłem w kieszeń. Dobra, dobra, muszę ją cofnąć jeszcze raz, bo nie trafiłem tam w płytę. Ajajaj, kurde. Wszystko ciepłe. Kurde. Musiałem po klucz iść. Z tymi śrubami nie było problemu, chciałem wam jedną pokazać, no i wyszło jak zwykle. <laughs> Dobra, walimy ją tu i walimy ciut wyżej, bo tamten burta, znaczy burta, ten szalunek jest po prostu troszeczkę krótszy od tego i żeby w niego trafić. I tyle. I teraz mam 100% pewność, że mi dołu nie otworzy. Tu mam związane, tu mam związane, u góry żadnej szpałki nie potrzebuję.